Od szóstego kwietnia w całym kraju będzie obowiązywał zakaz odwiedzania parków i skwerów, przebywania w publicznych miejscach bez masek, chodzenia po ulicy w większych grupach niż dwie osoby, a wychodzić z domu nie będzie wolno bez dokumentów. Tymczasem od dzisiaj w obwodzie lwowskim obowiązuje zakaz wstępu do lasów i na torfowiska. Na całej Ukrainie przekroczono tysiąc wypadków koronawirusa i po mieście stołecznym na początku rankingu cały czas są zachodnioukraińskie obwody. W obwodzie lwowskim u dwóch lekarzy wykryto koronawirus, co daje łączny wynik w skali ziemi lwowskiej czternaście wypadków. W obwodzie iwano-frankiwskim zarejestrowano osiemdziesiąt jeden wypadków, z czego dwadzieścia dziewięć w samym Stanisławowie. Wśród pięciu wypadków śmiertelnych była młoda kobieta, która umarła dzień po porodzie. Tarnopolszczyzna. Tutaj zarejestrowano sto trzydzieści trzy wypadki koronawirusa. Ten obwód zajmuje kolejne miejsce za liderem na zachodzie Ukrainy, Bukowiną. Monastyrski rejon jest nazywany w prasie lokalnej ukraińskim Wuhan. Na trzysta dziesięć osób dziewięćdziesiąt cztery ma już koronawirusa. Obwód czerniowiecki sto osiemdziesiąt sześć osób z wykrytym koronawirusem. Szef obwodowej administracji Serhij Osaczuk zaapelował do mieszkańców Czerniowiec, by zrobili zapasy jedzenia na dwie doby i przez czterdzieści jeden godzin nie wychodzili z domów. Od soboty będzie obowiązywał zakaz jakiegokolwiek przemieszczania się w obwodzie czerniowieckim. Tymczasem na głównym placu Czerniowiec w piątek odbyła się uroczystość pożegnania dwudziestotrzyletniego żołnierza, który zginął w Donbasie. W uroczystości uczestniczyło około stu Bukowińczyków. Zakończył się również cud zakarpacki, gdzie przez cały czas był tylko jeden przypadek koronawirusa. Spośród pięćdziesięciu jeden osób, które miały kontakt z jedną osobą zakażoną, wykryto dziewiętnaście osób, u których stwierdzono koronawirus. Łączna ilość wykrytych przypadków koronawirusa na Zakarpaciu to dwadzieścia trzy osoby. I na zakończenie dobra wiadomość. Okazuje się, że karpacki Molfar Michajło Czaj w dwa tysiące dziesiątym roku przewidział straszną epidemię, która przyjdzie z Chin. Zaatakuje ona cywilizowany świat. Jej skutki będą dotkliwe, odnowią się granice, których nie było już od dawna, a licho też wedrze się w stosunki między ludźmi. Powiedział również, jak ustrzec się epidemii. Wystarczy codziennie kosztować od pięćdziesięciu do stu gramów, nie, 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 nie tego. Wystarczy codziennie kosztować od pięćdziesięciu do stu gramów prawdziwego karpackiego miodu. Czy to ma być jedynie miód z ukraińskiego Podkarpacia, czy może być również z polskich Karpatów, tego Molfar nie wyjawił, a tajemnicę zabrał ze sobą do grobu. W każdym razie warto spróbować. Jak już Państwa informowaliśmy, pomimo granicy między Rumunią a Ukrainą, w nieszczęśliwy zupełnie sposób odżywa kraina historyczna Bukowina. Na Ukrainie obwód czerniowiecki, który w dziewięćdziesięciu procentach składa się z Bukowiny Północnej, jest na drugim miejscu po Kijowie. Ma on szansę przegonić zresztą stolicę kraju. Tymczasem Bukowina Południowa, która znajduje się w granicach Rumunii, jest na pierwszym miejscu w tym kraju. Na tysiąc osiemset trzydzieści jeden wypadków koronawirusa na Bukowinie zarejestrowano osiemset sześćdziesiąt sześć, a więc mniej więcej jedną trzecią. Ze stu trzydziestu trzech zgonów na Bukowinie miało miejsce czterdzieści jeden. Na drugim miejscu jest Bukareszt jako osobna jednostka administracyjna z pięciuset czterdziestoma czteroma wypadkami, a na trzecim miejscu jest obwód Neamț, który sąsiaduje z Bukowiną. Tam zarejestrowano sto pięćdziesiąt wypadków. Po kompletnym kryzysie w szpitalu obwodowym w Suczawie, gdzie cały personel okazał się zainfekowany koronawirusem, wojsko przejęło nad nim kontrolę. Ostatnio do Suczawy przybyło dwudziestu wojskowych lekarzy z Klużu, by wspomóc pracujących już tam wcześniej wojskowych medyków. Wśród silnych ognisk koronawirusa podaje się Suczawę, Arad na zachodzie kraju przy granicy z Węgrami i siedmiogrodzką Dewę. Nowym miejscem jest gmina Tenderej na południu Rumunii, gdzie zmarły cztery osoby, jest zarażonych trzydzieści siedem, a dwa i pół tysiąca osób jest w samoizolacji. Prefekt obwodu Tonica Manea wprowadziła kwarantannę totalną wedle modelu, który wcześniej był zaprowadzony w Suczawie. W związku z zagrożeniem przywożenia nowych zakażeń przez powracających do kraju Rumunów, prezydent Klaus Iohannis po raz drugi zaapelował do Rumunów, by ci, którzy zostali w miejscu pracy, nie wracali na Wielkanoc. Chcę zwrócić się do Rumunów z diaspory. Muszę zaapelować, nie wracajcie w tym roku do kraju na święta wielkanocne. W Europie w tej chwili praktycznie ciężko się poruszać. To jest bardzo trudne. Wedle norm zalecanych przez ekspertów wszyscy przybyli muszą od razu iść na kwarantannę albo samoizolację.
Doresc să spun și despre românii din afara granițelor, despre românii din diasporă. Se apropie sărbătorile pascale. Trebuie să le spunem să nu vină în acest an acasă de sărbători. În Europa, practic, nu se mai poate circula. Este foarte, foarte complicat. Iar atunci când totuși vin în țară, conform normelor în vigoare stabilite de experți, ei trebuie să intre direct în izolare sau în carantină de la caz la caz. Și atunci ce rost ar avea să vină ca să ajungă în carantină sau în izolare pentru cel puțin două săptămâni?
Jaki jest sens przyjazdu, skoro traficie co najmniej na dwa tygodnie na kwarantannę? Do Rumunii wrócił ponad milion obywateli krajów zachodniej Europy. Wedle słów komendanta Policji Granicznej Joana Budy codziennie przez granicę z Węgrami przejeżdża od sześciu do siedmiu tysięcy obywateli Rumunii. Wojciech Jankowski, dziękuję za uwagę, a Paweł Bobołowicz zabierze Państwa z powrotem na Ukrainę.